Dzień dobry, dzień dobry, a ten odcinek będzie bardzo, bardzo specjalny i bardzo, bardzo wspaniały. Bardzo wspaniały. Ja wiem, że są osoby, może takie, może postronne, może osoby, że tak powiem, dziwnego pokroju, które mnie nie lubią, ale ja po prostu się tym nie przejmuję, bo jak to się nazywa, te powiedzenie, kto kogo nazywa, tam się, kto kogo tak nazywa, sam się tak nazywa. Poza tym, kto kole pije, ten dobrze żyje. Także ja takie informacje dla takich gadów podłych, takich, co mnie nie lubią, a bo tamten gorszy, bo ten, bo tamtego. Ja tam nikomu nic złego nie życzę, ale gady po prostu, które mnie nie lubią, lubić mnie po prostu nie będą. Chociaż te gady nieraz mają zatrute umysły nienawiścią, plotkami, plotkują, plotkują gossip i te plotkowanie jak nieudane pranie, także ja się plotkowaniem zbytnio nie przejmuję, jakoś to wszystko wytrzymuję. Ja nie jestem tak, że zupa pomidorowa, żeby mnie każdy lubił i szanował, ale myślę, że największym priorytetem w ludzkim życiu jest po prostu szczęście. Czasami bywa szczęście w nieszczęściu. Tak jak z małego zła wynika czasami dużo dobra, także ja się z tym także zgodzę.
A dlaczego jest tak, a nie inaczej, to na to odpowiedź to nie zna już czat GPT i odpowiedzi po prostu, co nienawistnym ludziom w głowie po prostu siedzi. Także można tak to ująć. Nie ujmując nikomu jego urody ani inteligencji, niektórzy nie zdobyliby podstawowych referencji. Taka niestety jest prawda. Prawda bywa gorzka, lepsza prawda niż słodkie kłamstewko. Nic dodać, nic ująć, tylko po prostu obserwować. Ktoś mi powiedział, że będzie obserwował moje życie. Wystarczy kapelusz. Kapelusz poprawić i do przodu, nie przejmować się zbytnio. Wszystko, proszę Państwa, co do zawistnych ludzi po prostu wróci. Tu jest trochę coli i patrzcie, takie mam, o, takiego mam specyfika Mentosa mam i ciekawe, co się stanie, jak to wrzucę, o, pokażę do kamery, ile tych Mentosów wrzucić do coli. Taki eksperyment, taki, o kurwa, wszystkie się wysypały, wszystkie Mentosy zmarnowane. Zmieści się, wrzucam 1, 2, o, pa, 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 kipi kola. Zoba. I tak plotki, proszę Państwa, kipią z ludzi jak właśnie z tej coli. Tak, proszę Państwa, wygląda plotkowanie, że znowu nabrudziłem, ale myślę, że dla potrzeby filmu czego się nie robi. Wrzuciłem, nabrudziłem. Cóż z tego, proszę Państwa, cóż z tego, nie każdy będzie także moim kolegą, przyjacielem. Czas wszystko zweryfikuje i wszystko okaże, co i jak.
Nie ma to tamto. Proszę Państwa, jest, proszę Państwa, proszę o uwagę. Mianowicie, jak ktoś się ma lepszego ode mnie, czy po prostu, tak jak powiedziałem, wielkomieszczanie, wyniosłe serca często, ale to nie o to chodzi, to chodzi o coś znacznie szczególniejszego. Przedstawiam, proszę Państwa, prawdę, niczego nie oszukuję, bo jak to jest, kto oszukuje, ten potem żałuje. Tak to nazwę w ten po prostu prosty sposób. Te plotki, jak wrzucenie Mentosa do coli, to tak z ludzi wypływa agresja, nienawiść. To tak właśnie, a jak jest tak spokojnie, to jest właśnie miło. Nie chodzi o to, żeby nas każdy lubił i szanował, ale chociaż żeby nas odrobinę tolerował. Ja jestem, proszę Państwa, ja jestem jaki jestem. W znanym polskim filmie powiedziano, ja życia nie zmienię. Ja już, proszę Państwa, się nie zmienię. Ja jestem taki, jaki jestem i czy ktoś mnie akceptuje, czy nie, to już jest wyłącznie jego sprawa. Jego sprawa i to, czy ktoś jest, mówi o sobie, oczywiście mówi o sobie, czy ktoś jest taki, siaki, czy owaki, bo to jest, proszę Państwa, tak, nie zakładaj cudzych butów, nie zakłada się cudzych butów, bo okazuje się, że czasami kilometra w cudzych butach nie można przejść. Co ja jeszcze mam do powiedzenia do takich zawistnych gadów, takich, proszę Państwa, ja powiem jedno. W czym jest sedno? Jak mnie oceniasz, to spójrz najpierw na siebie. W ten sposób, proszę Państwa, należałoby to ująć, bo nieraz komuś się wydaje, że ktoś jest idealny, wspaniały, a rzeczywistość jest inna.
Rzeczywistość mamy taką, jaką mamy. Nic tu się nie zmieni mimo biegu lat. To tak samo, proszę Państwa, tak jak mówię, nic się nie zmienia mimo biegu lat. Ten sam świat. O właśnie, nic się nie zmienia mimo, nic się nie zmienia mimo biegu lat. Ciągle, proszę Państwa, ten sam świat. Ciągle ten sam świat, te same problemy. Ja jeszcze pozwolę sobie wypić jedną puszkę coli, chociaż tu jeszcze mam. O, w ten sposób. Ktoś mówi, plotki, plotki, cóż to takiego w tych małych miejscowościach, w tych małych społecznościach małomiasteczkowych, w społecznościach wiejskich. Ludzi obchodzi cudze życie. Cudze życie obchodzi najbardziej. A co za tym idzie? Chyba to, że mają bardzo dużo wolnego czasu. Sobie otworzę kolę, bo ją bardzo lubię i szanuję. Tak. Tak, a nie inaczej świat wygląda. Tak jak powiedziałem, Sic mundus creatus est. Tak został stworzony świat. I czy my będziemy, proszę Państwa, mądrzy, odważni, to zawsze znajdzie się ktoś mądrzejszy, odważniejszy. Ktoś. Pamiętajmy, że ktoś nas zawsze przewyższy. Ktoś nas zawsze przewyższy. Ktoś nam utrze nosa. Zazwyczaj, proszę Państwa, tak jest. Stan posiadania także nie świadczy o człowieku, bo rzeczy materialne są, jutro ich nie ma.
Uwielbiam smak i aromat Coca-Coli. To jest po prostu... To jest w